A oto i przepis na zielony koktajl ze szpinakiem. Co potrzebujemy? sto gramów zielonego szpinaku świeżego, dwa jabłuszka, jedna łyżka nasion chia wcześniej zalanych gorącą wodą, minerały, spirulina i szklanka wody. Warto też dodać białko konopne. Mamy akurat o smaku, słuchajcie, bananowym, więc będzie świetnie się komponować. Całość takiego koktajlu to zaledwie sto siedemdziesiąt sześć kalorii. Wszystkie składniki wkładamy do blendera. Tu możemy sobie dać dwie łyżki ze spokojem białka. Będzie super. Jak już zblendujemy wszystko, to możemy, słuchajcie, nalewać i się rozkoszować tym pełnym zdrowia zielonym koktajlem. To jest taka moja codzienna porcja wszelakich witamin i minerałów. Dodaje naprawdę mega energetycznego kopa. Zaraz Wam opowiem krótko, co takiego zawiera. Szpinak jest warzywem ubogoenergetycznym, świetnym źródłem folianów, witaminy K, E, A i C. Dzięki zawartości przeciwutleniaczy w postaci beta-karotenu, luteiny i zeaksantyny wpływa korzystnie na wzrok. Dodatkowo błonnik pokarmowy znajdujący się w szpinaku wspomaga prawidłową pracę jelit. Jest też skarbnicą przeciwutleniaczy. Witaminy A, E, C i beta-karoten to prawdziwe bomby zwalczające stres oksydacyjny. Odpowiednia ilość warzyw w diecie, szczególnie tych zielonych, do których zaliczamy właśnie szpinak, może znacznie wpłynąć na zmniejszenie ryzyka rozwoju między innymi chorób układu krążenia, miażdżycy czy nadciśnienia tętniczego. Jabłka, jak mawiają Anglicy, zjedz jedno jabłko dziennie, a lekarz nie będzie Ci wcale potrzebny. Nasi dietetycy zalecają zjedzenie przynajmniej dwóch jabłek w ciągu dnia. Rano dla urody, a wieczorem dla dobrego zdrowia. Jabłka bowiem dzięki zawartości błonnika regulują pracę jelit, chroniąc przed zaparciami i innymi chorobami jelit, w tym przed rakiem jelita grubego. Z badań wynika, że osoby, które zjadają większe ilości jabłek, są o pięćdziesiąt procent mniej narażone na wystąpienie raka jelita grubego. Trzeba jednak pamiętać, by jeść te owoce ze skórką, ponieważ to właśnie w niej znajduje się najwięcej cennych flawonoidów, pięć razy więcej niż w miąższu. Z kolei naukowcy z Chin odkryli, że zawarte w jabłkach oligosacharydy zabijają do czterdziestu sześciu procent komórek raka okrężnicy w badaniach in vitro. To więcej niż lek stosowany w chemioterapii. Zawarte w jabłkach pektyny oczyszczają organizm z toksyn. Podczas trawienia błonnik wiąże niektóre metale ciężkie, kobalt i ołów, w nierozpuszczalne sole, które są potem wydalane z organizmu. Dzięki też zawartości błonnika jabłka zmniejszają wchłanianie cholesterolu, a dzięki temu skutecznie zapobiegają miażdżycy i chronią przed zawałem. Naukowcy z Uniwersytetu w Oksfordzie obliczyli, że gdyby każda osoba po pięćdziesiątym roku życia, to grupa wiekowa, która jest najbardziej narażona na choroby układu krążenia, codziennie zjadła jedno jabłko, w Wielkiej Brytanii można by uniknąć co roku tysięcy zgonów z powodu zawału serca i udaru.
Z kolei nasiona chia słyną ze swoich wyjątkowych wartości odżywczych i właściwości zdrowotnych. Zawierają one więcej kwasów omega trzy niż uchodzący za ich skarbnicę hodowlany łosoś atlantycki. Są także bardziej bogate w wapń niż mleko, a żelaza zawierają więcej niż słynący z niego szpinak. Ponadto nasiona chia odznaczają się wysoką zawartością pełnowartościowego białka. Minerały. Zły sen, drżenie mięśni łydek, kłopoty z łamliwymi i rozdwajającymi się paznokciami, wypadające włosy. Jeżeli znasz te objawy, to być może, że brakuje Ci po prostu minerałów. Mając wiedzę o makro- i mikroelementach, możemy budować odporność organizmu. Składniki mineralne, które w organizmie występują w dużych ilościach, nazywamy makroelementami. Należy do nich wapń, będący głównym składnikiem kości, a także sód, potas, fosfor, chlor, magnez i siarka. Innych soli mineralnych potrzebujesz w bardzo małych ilościach, dlatego nazywamy je mikroelementami. Należy do nich między innymi chrom, jod, żelazo czy cynk. Każdy z tych pierwiastków jednak pełni inną funkcję, a razem zapewniają prawidłową pracę całego organizmu. Spirulina. Może ona zapobiegać powstawaniu miażdżycy i wystąpieniu udaru mózgu. Co więcej, zapobiega też powstawaniu raka. siedemdziesiąt artykułów naukowych zweryfikowanych i opublikowanych w literaturze naukowej ocenia zdolności i wpływ spiruliny na komórki rakowe. Dodaje także energii. Doktor Oz, który opisuje jej właściwości, zaleca połączenie jednej łyżeczki spiruliny z około trzysta pięćdziesiąt mililitrów soku z limonki. Następnie należy zamrozić tę miksturę w formie kostek lodu. Warto dodawać ją do wody, warzywnych czy owocowych soków. Połączenie spiruliny i limonki dodatkowo pobudza, a także zwiększa efektywność energetyczną organizmu, ponieważ pozwala odblokować cukier z naszych komórek. A zamrożone kostki lodu podnoszą naszą energię metaboliczną, pobudzając nasze ciało.